Witam Was, moje skarby, w drugiej części o Eucharystii. Ten filmik będzie już bardziej praktyczny. Będę pokazywał Wam z bliska modlitwę eucharystyczną i obrzęd Komunii Świętej. Będę go omawiał i będę mówił o wielkiej tajemnicy naszej wiary, więc spróbujcie się skoncentrować i, i wysłuchać na tyle, na ile mszę świętą można zrozumieć, to spróbujmy ją właśnie pojąć. I zapraszam do tego, aby się przyglądać. Mam tu w mieszkaniu prowizoryczny ołtarz, taki do ćwiczeń. Będę się posługiwał hostią niekonsekrowaną, czyli to nie jest ciało Chrystusa, tylko opłatek. Oczywiście podczas mszy świętej prawdziwej on staje się ciałem Chrystusa, tak jak wszyscy już o tym wiemy, prawda? Więc zachęcam Was do oglądania. Mamy tu mszał, tu jest obrus i korporał, czyli ten kwadratowy obrusik, na którym jest sprawowana Eucharystia. Tu mamy kielich, patenę, a na patenie widzimy hostię z barankiem. Tu są różne wzory tej hostii. I na mszy świętej stawiamy to na środku ołtarza. Modlimy się nad chlebem i winem i później przechodzimy do modlitwy eucharystycznej. Wyciąga kapłan ręce i prosi Ducha Świętego, żeby uświęcił te dary mocą swojego Ducha, aby, aby stały się ciałem Chrystusa. I wtedy bierze, bierzemy, kapłani biorą hostię i wypowiadają słowa: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. I wierzymy, że to moment, w którym to, ten chleb staje się ciałem Chrystusa, prawdziwym barankiem Bożym. Po tej modlitwie kapłan podnosi, żeby wszyscy mogli popatrzeć na hostię, i to jest moment na adorację, żeby patrzeć na hostię, żeby wpatrywać się w Pana Jezusa i oddać Mu cześć. Nie opuszczajcie wtedy wzroku, tylko patrzcie na ołtarz. W ogóle zachęcam, żeby cały czas patrzeć na ołtarz. Kapłan odkłada hostię, przyklęka i wtedy bierze kielich. To jest kielich pusty, więc nad kielichem jest wtedy modlitwa. Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. I znów kapłan podnosi kielich, aby wszyscy mogli go zobaczyć i adorować.
Odstawia kielich, przyklęka i wtedy wstając, wszyscy wstajemy. Wypowiadana jest jedna z aklamacji, jak już wam wcześniej mówiłem. Oto wielka tajemnica wiary. To jest naprawdę wielka tajemnica wiary. Później są te modlitwy, o których wam mówiłem, ale chcę zwrócić jeszcze raz do doksologii. Po tych modlitwach jest doksologia przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, kiedy tego Pana Jezusa, który przyszedł na ołtarz, oddajemy Bogu Ojcu. I przechodzimy do obrzędów komunii. Mieliśmy go to na ostatniej lekcji. Więc widzimy tutaj, pokój Pański niech zawsze będzie z wami. To jest moment, kiedy króciutko, skinieniem głowy lub podaniem ręki, uśmiechem, spojrzeniem sobie w oczy przekazujemy znak pokoju. Bardzo was proszę, żeby po tym krótkim rozproszeniu szybciutko znowu się skoncentrować i spojrzeć na ołtarz. Wtedy zaczyna się śpiew Baranku Boży, ale kapłan wtedy też wykonuje jedną z najważniejszych części mszy świętych, mszy świętej, która, która jest w dużej tajemnicy, w takiej ciszy. Ksiądz bierze hostię i nad kielichem ją łamie. I mówimy, albo nad pateną, ale teraz zrobię to nad, nad kielichem. I wypowiada słowa: ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa. Odłamuję kawałeczek, wrzucam do kielicha, które łączymy i będziemy przyjmować. Niech nam pomogą osiągnąć życie wieczne. Wtedy kapłan odkłada hostię i wypowiada taką modlitwę. Tu są dwie, taka dłuższa i krótsza. Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie ciała i krwi Twojej nie ściągnie na mnie wyroku potępienia, lecz dzięki Twemu miłosierdziu niech mnie chroni oraz skutecznie leczy moją duszę i ciało. Potem kapłan znowu przyklęka, bierze hostię, już teraz połamaną, nad kielichem i wypowiada słowa, które dobrze znacie. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wtedy kapłan spożywa hostię, mówiąc: ciało Chrystusa niech mnie strzeże na życie wieczne. Tak cichutko pod nosem, nikt tego nie słyszy. Wtedy wypija krew z kielicha, mówiąc słowa: krew Chrystusa niech mnie strzeże na życie wieczne. I wtedy następuje komunia wiernych, czyli kapłan podchodzi z komunikantami, czyli małymi hostiami, i udziela każdemu komunii ciało Chrystusa i wtedy przyjmujecie, mówiąc Amen.
Chciałbym Wam powiedzieć, mówiłem już to na lekcji, ale może ktoś się rozkojarzył. Ten bardzo ważny moment na początku tutaj, po przekazaniu znaku pokoju, jak jest, zaczynamy śpiewać Baranku Boży, kapłan ma całą hostię. I to jest żywy Pan Jezus, który przyszedł na ołtarz. Kiedy go łamiemy, to On umiera za nasze grzechy. Wrzucając kawałek, okruszek tutaj do kielicha, do krwi, łączymy ciało Chrystusa z krwią, co jest znakiem zmartwychwstania, czyli tego, że Pan Jezus powrócił do życia. I wtedy podnosimy Jezusa już zmartwychwstałego ze znakami męki, czyli z tym pęknięciem, ale to już jest Chrystus znów żyjący, zmartwychwstały. Umarły, zmartwychwstały, uwielbiony. Ten, który zgładził nasze grzechy. Wszedł na krzyż, aby za nas umrzeć i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Dlatego to jest ogromna tajemnica ofiary Chrystusa. Nasza dusza przenosi się na krzyż i wtedy uczestniczymy, jesteśmy jakbyśmy byli na Golgocie pod krzyżem Pana Jezusa. Jak to się dzieje? To jest wielka tajemnica wiary. Gdybyśmy wiedzieli, jak to się dzieje, to byłaby to wiedza, ponieważ nie wiemy. To jest to wiara. Nasza chrześcijańska wiara. Wierzę mocno, że na mszy świętej w hostii jest prawdziwy Baranek Boży, który gładzi grzechy świata i że kiedy go przyjmujemy, to Pan Jezus trafia do naszego serduszka i przytula każdą komórkę naszego ciała. Przytula nas od środka i jest z nami tak długo, jak tylko chcemy. Mówimy wtedy: Panie, nie jestem godzien, no bo jako ludzie nie jesteśmy godni, żeby dotykać Pana Boga. Ale Bóg jest tak dobry, że chce nam pozwolić się do siebie zbliżyć, że schodzi z nieba do nas, aby się z nami spotykać i by nam siebie dawać jako pokarm na życie wieczne. I wtedy uświęcamy się, przyjmując Komunię Świętą. Komunia to pamiętamy z lekcji zjednoczenie, tak jak kropelka wody wpadająca do butelki czy do oceanu już jest zjednoczona, tak też nasza dusza łączy się z duszą Pana Jezusa podczas Komunii Świętej. To już niedługo będziecie mieli też możliwość przeżyć tę wielką chwilę. Dlatego bardzo Was zachęcam, aby już dziś duchowo się przygotowywać, z niecierpliwością myśleć o Panu Jezusie, który chce Wam się dać w tej komunii i żeby po przyjęciu Komunii Świętej wrócić do ławki w ciszy, w chwili zadumy, myślę, modlitwy takiej cichej, prywatnej, powiedzieć Panu Jezusowi, że Go kochamy, że Mu dziękujemy za to, że do nas przychodzi.
I żeby w ten sposób się z Nim zjednoczyć i często przyjmować Komunię Świętą. Bardzo gorąco do tego zapraszam i zachęcam. Skarby pierwszy raz przygotowuję do pierwszej Komunii Świętej. Yy, trochę się stresuję, trochę przeżywam to. Yy, jak wiecie, dużo Was nie męczę nauką, jakimiś pytaniami, yy, ale bardzo, bardzo bym chciał, żebyście dobrze zrozumieli ten filmik, przyjrzeli się temu i w swoim serduszku uwierzyli, że Chrystus do Was przychodzi w Komunii Świętej, żebyście zawsze pamiętali, że Bóg jest miłością i chce Wam tę miłość właśnie na mszy świętej okazywać, Was uświęcać, umacniać w Waszej drodze życiowej i że to jest najważniejszy gość na Waszej komunii i największy prezent, jaki tylko można sobie wymarzyć. Błogosławię Was, ściskam i do zobaczenia.